Mordeczko, <laughs> dobre pytanie, ale dosyć skomplikowane, nie? No już, już były dwie, dwie bitki, tutaj mam, tutaj mam fucking ten, po jednej, ale tylko jeden strzał, nie? Mówią na temat trzeciej wojny światowej, no, a wiesz, jaką datę podają ostatnio?
Jaką?
dwudziestego trzeciego listopada tego roku.
Bińkowski, był olimpijczyk, były fantastyczny bokser, pięściarz. Artur, co ty robisz?
Coś w tym jest.
Co ty robisz na ulicy teraz? Co się stało?
Mordka, ty, ni stąd, ni zowąd przylatuje do ojczyzny. To już było kilka ładnych tygodni temu, nie? Dla mnie to wygląda jak kilka dni temu, ale to <laughs> czas mija bardzo szybko. Tutaj bardzo jest ciekawie z dnia na dzień. I się okazuje, że moja karta bankowa, ja hajs mam. Oprócz tego, że ja mam zawsze w hajs w zanadrzu, to jeszcze te olimpijskie dostaję, nie? Co miesiąc, całe życie. Ale ten, ta, w dolarach, wiadomo, nie? Kanadyjskie. Ale ten, karta ważności bankowa mi się skończyła. A to, że tego banku nie ma w Polsce, no to teraz ambasada Kanady ma problem, żeby mi tą kartę ogarnąć. No i tak, czas mija, ale już niedługo, już nie... Ale dzięki temu mam to doświadczenie tutaj, wiesz, że yy, z, najbie, z najbiedniejszą warstwą Polaków, warszawiaków bardziej specyficznie, nie? A czy, czy Warszawa nadal Polska? Hmm. Dużo międzynarodowa jest, bardzo międzynarodowa, nie? I też dużo Polaków ma ogromny hajs. Widzę, jakimi autami się bujają, to i tamto. Widzę, jakie imprezy są, nie? Szampany się leją, ale też widzimy, tak jak tutaj stoimy, yy, u braciszków, kapucynów jesteśmy, że dużo, ogromna masa Polaków jest, czy to inwalidów, czy, czy psychicznie chorych, czy ten jest, jest bardzo uboga, nie?
A jak sobie radzisz tutaj, powiedz?
Ja se radzę.
No ale łatwo nie jest, tak jak sobie wyobrażam.
Bez, przez, przez tą całą puchę tam w Kanadzie to i tamto, ja doznałem tam tego życia ulicznego. Nie? Bo cię zamykają, wypuszczają, musisz znowu ogarnąć swoje mieszkanie i to i tam, i to jest, i, i znowu do dzieci idziesz, nie? Żeby, żeby mnie nie ciągło, bo to jest jak narkotyk, nie? Te, te dzieci, jak heroina. Żeby mnie nie ciągło do tych, żeby się widzieć z, z dziećmi, żeby się ustawiać, tak jak oni szkołę kończą, wychodzą, mamusia czeka na nich w aucie tam, nie? Ten, oni do tatusia biegną, niedźwiadki mi zarzucają. Żeby do tego już nie doszło, to ja musiałem wylecieć z Kanady. Bo ja bym cały czas robił puchę.
No tak, bo to chodzi o, o dzieci. Za każde zbliżenie się do dzieci znowu trafiasz do, do więzienia, a dzieci bardzo kochasz.
I dzieci mnie też kochają, nie? I ten, i jest tak jak jest, że fizycznie musiałem się odciąć od Kanady, ale już miałem, mam, miałem dość Kanady, nie? Ja mam w sumie, każdy z nas jako Polak, każdy ma swój dom, każdy ma swoje gniazdo i to gniazdo, tym gniazdem jest Polska, nie? Tym gniazdem jest, ja się uczyłem jak u siebie, rozumiesz, że? A to, że, a to, że się wydarzyło tak, jak się wydarzyło, że nie mam dojścia do moich finansów i ten, no, no to poznaję tą Polskę, tą bardzo, bardzo biedną, tą Polskę, tą Warszawę, nie? No,
Artur, a jak, a jak wygląda twój y, normalny dzień tutaj od rana do wieczora?
bardzo ciekawie.
Po kolei.
Ja słyszę, ja słyszę mnóstwo przeróżnych, prawdziwych opowieści od ludzi poturbowanych życiem, nie? Poznaję ten, ogólnie jest szacunek, nie? Jest szacunek co do mnie i w ogóle jest, jest pozytywnie, nie? Od czasu do czasu, jeżeli widzimy, czy ja, czy ty przechodzisz, a widzisz, że y, większy wyra- y, wyrabia krzywdę, dąży do krzywdy mniejszemu, no to staje, staniemy w, w obronie mniejszego, nie?
Zdarzało ci się już, tak?
No już, już były dwie, dwie bitki, tutaj mam, tutaj mam fucking ten, po jednej, ale tylko jeden strzał, nie? No dobra, ze cmentarza, bo sprawy, ale, ale pięć nie była zamknięta. Nie, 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 nie miałem, nie miałem na bani to, żeby gościowi złamać szczękę czy nosa, nie? Ale ten, ale to był taki strzał ostrzegawczy, nie? Jak powiedziałem mu, żeby odszedł, a nie posłuchał, i jeszcze, jeszcze coś do, do mnie darł się z mordą, no to dostał strzała. Ja nie odchodziłem, no, no ale spoko. Później, później miałem z drugiej strony podziękowania, nie? Za interwencję. Bo większość ludzi, jak zauważymy, lubi się przy, przyglądać, nie? Mm.
Artur, a gdzie śpisz, co jesz?
Mordeczko, jest, są punkty w Warszawie, gdzie żywność jest yy, te, gdzie żywność jest darmowa. To jest właśnie jedno z tych miejsc. Także chciałbym z całego serca podziękować braciszkom kapucynom, nie? Na Bionowej tutaj, że, że pełnią tą funkcję, dokarmiają ludzi, biednych Polaków. A z drugiej strony yy, na co dzień, nie? Ktoś mnie tam zawsze rozpozna, gdzieś jestem tam zapraszany, nie? Nie zawsze korzystam z tych zaprosin, ale na pewno jest ciekawie.
A spanie, gdzie śpisz?
Pałac Kultury. Mój, mój dom, mój, mój penthouse, tam.
Pod pałacem, tak?
Dojście, dojście do prysznica, takie rzeczy jest na co dzień, nie? Szczoteczkę do zębów mam ze sobą, tak jak większość bezdomnych, wiesz co chodzi? Także a, dla większości ludzi świata całego, tym bardziej świata zachodniego, nie wiem jak to jest w Polsce, dla normalnego, przeciętnego Polaka, który, który nie doznał ulicy, nigdy nie doznał biedy, nie? A, Najbardziej, najbardziej takich, wiesz, pozytywnych ludzi spotkasz właśnie w takich, w takich miejscach, w takich przytułkach, wiesz co chodzi? Mhm.
Ja się zastanawiam, Artur, czy ty czasami myślisz i czy ludzie ci mówią, których spotykasz, był olimpijczyk, znany pięściarz, co on tu w ogóle robi?
Tak, spotykam się z tym. Tak. Co ja tutaj robię, nie? I w takiej formie jak jestem, nie? Um, no.
Jak ty się z tym czujesz?
Po pierwsze, ja nie mam uczuć. Uczucia są dla dziewczynek małych, niegrzecznych. Ta, ja zimny drań, ale ten. Spoko, ja już przywykłem do tego pytania, jak to może być, że taka postać, która tam, nie? I Olimpijczyk, i Cinderella Man, i to, i tamto. Przez ja, ja, ja bez tych filmów i bez tego całego boksu, przecież ja ten, ja zawsze hajs miałem. Przecież ja wiem, jak hajs zrobić. Nie? W najgorszym wypadku, jeżeli już ci się nie chce tam, ten, a, a mnóstwo ludzi znam. Ja znam cały świat. Jeżeli jest jeden Polak, do niedawna temu, do niedawna temu, nie? Yy, dopóki żył Karol Wojtyła, nasz papież, ten, to on był tym Polakiem, który znał świat cały, nie? Na dzień dzisiejszy, ja nie żaden papież, ja nawet tam nie chcę blisko Watykanu, ale ten,
A to Bóg ci na co dzień pomaga, modlitwa?
jak najbardziej, jak najbardziej, ja zawsze pozytywnie, rozumiesz, że ja w, ja w Boga nie, nie wierzę przez religię, jakąkolwiek religię, a tym bardziej przez tą narzuconą na nas przez, przez Hebrajczyków, po, poprzez użycie krzyżaków, nie? W dziewięć sześć sześć byliśmy zmuszeni, aby przyjąć ten chrzest, ten chrześć, chrześcijaństwo.
Artur, a powiedz, jak widzisz swoją przyszłość? Bo ty zamierzasz, zamierzasz odzyskać dostęp do swojej kasy i jakby uciec stąd, wyjść stąd, tak?
Ja, za, ja dostanę dojście do mojego hajsu lada dzień, może nawet jutro i, i ja się zacznę ruszać po, po ojczyźnie.
Gdzie, gdzie chcesz pojechać?
Mam kilka takich strategicznych punktów, gdzie muszę się zobaczyć z orłami, gdzie muszę przewinąć kilka tematów, chcę, chcę zwiedzić parę miejsc. Ja nie myślę, że ja wylatuję z Polski. A tym bardziej biorąc pod uwagę to, co niektórzy eksperci geopolitycy amerykańscy mówią na temat trzeciej wojny światowej. No, a wiesz, jaką datę podają ostatnio?
Jaką?
dwudziestego trzeciego listopada tego roku. No.
Ale a, a wiesz, ile było dat końca świata? Też było dużo.
Nie, to nie jest data końca świata. To jest data początku trzeciej wojny światowej. A jeżeli ktoś nam próbuje powiedzieć, że coś takiego jak trzecia wojna światowa to jest iluzja i tak dalej i tak dalej, to od razu mu sprzedajemy blachę. Bo nie wiem, w jakim świecie dana osoba żyje, że on nie zauważy, że jest coraz gorzej. Z, z dnia na dzień. Dobra, jeżeli nie żyjesz moim światem, to widzisz, że jest coraz gorzej z roku na rok. Ale jest gorzej. Przypomnij sobie życie dziesięć dwadzieścia lat temu.
Rozumiesz, że nie? Zobacz, ile agresji panuje na, y, między ludźmi. Rozumiesz, że nie? Mhm. Między ludźmi z hajsem. Ja nie mówię tutaj między bezdomnymi. Nie? Oni mają swoje problemy. Dużo z nich topi swój, swój smutek, dlatego że w ojczyźnie jest źle, słabo. Topią swój smutek w alkoholu głównie.
A u ciebie jak to wygląda?
U mnie nigdy w życiu nie było alkoholu albo jakichkolwiek narkotyków. A jeżeli ktoś mi próbuje zarzucić, że marihuana to narkotyk, to ja dopiero przybiję tej osobie, że jest narkotykiem, jeżeli ta osoba mi przybije, że cukier i kawa to też narkotyk. Tylko jeszcze nigdy nie słyszałem, żeby jakikolwiek doktor w jakimkolwiek kraju na świecie przepisywał kawę czy cukier jako, jako recepta, jako medycyna dla pacjenta. Ale zioło przepisują, bo ma, bo ma dużo funkcji takich pozytywnych, nie?
Artur, tak sobie myślę, że na pewno znalazłoby się dla ciebie miejsce w przyszłości w świecie polskiego boksu, jako ekspert, jako trener i tak dalej. Może to?
Może. Życie pokaże, nie? Życie pokaże. Na chwilę obecną jest, jest, życie mnie takie samo rzuciło, że jestem bez hajsu, jestem w ojczyźnie, ale jestem u siebie w domu. Rozumiesz? Ja jestem u siebie w domu. Ja z głodu tu nie, nie umrę. Rozumiesz, życie? To uwierz mi. I ten. Dbają o mnie. Dbają o mnie chłopaki. Normalnie z ulicy. Ci bezdomni, wokół których się kręcę, nie?
Masz jakiś, ma, masz jakichś kolegów tutaj, przyjaciół?
Zajebiści ludzie. No, na dzień dzisiejszy mam przynajmniej z parunastu. Mhm. I ten. Bardzo serdeczni ludzie mają swoje przeżycia życiowe. Wielu z nich nie, nie potrafiło sobie poradzić z tym psychicznie. Dlatego wylądowali gdzie są. Spoko. Im, im jest się ciężko dźwignąć. Wiesz, a ja, a ja, morda, ja przeżyłem do dnia dzisiejszego dziewięć, dziewięć żyć. Rozumiesz? Ja z Kostuchą się widziałem dziewięć razy twarz w twarz. Rozumiesz? To, to tam w Cancun, jak mi wywieźli, nie wiem, czy słyszałeś o Cancun, słyszałeś?
Nie, opowiedz.
No nie, długa historia, ale tam w Meksyku. Rok dwa tysiące cztery pięć, na wakacje jadę, ten, coś tam, coś tam poszło, jakieś niezrozumienie, no i kartele wywieźli mnie do lasu. Nie? A wiemy od dłuższego czasu, że jak biały człowiek, czyli turysta, jedzie na wakacje do Meksyku, yy, dużo turystów nie wraca. Nie? No. Jestem, jestem, tak. Ale ja dziewięć razy już widziałem Kostuchę twarz w twarz. Nie wiem, ile mam żyć. Nie? Ja na pewno nie koło. I te. Idziemy dalej. Bo...
Jeszcze wiesz, jeszcze wiesz co, chciałem cię na koniec zapytać o tęsknotę za synkami. Oluś Mikołajek, z tego co dobrze pamiętam, chłopcy. Tak.
Zajebiście, no. Bobasów nie widziałem już kilka lat. Nie?
Ale ty dzięki. A wiesz za co?
Za co?
Za to, że dzięki tobie teraz, bo ja, ja już mam tak, że, żeby się nie, nie próbować kontaktować z dziećmi, ja już mam tak to wbite w mózg poprzez sądy kanadyjskie, nie? Rozumiesz? Że sędzia tak mi groził, rozumiesz? Za, tam zambony w, w sądzie, no. Miałem dostać wtedy trzy miechy, dostałem jedenaście i pół miecha, rozumiesz? Skurwiel. A it's okej. Ja pamiętam jego nazwisko, ja pamiętam jego twarz. On mi nie ucieknie. Ale ten, ale, ale ja mam dzieci już tak, gdzieś tam daleko i <laughs> wiadomo, jak kocham bobasów, nie? I tego. Ja się cieszę, bo Agatka sobie jakoś życie tam poukładała, spoko. Wiem, że moje bobasy żyją, mają, mają sporo hajsu wokół siebie, także to, nie, pieniądz też pomaga, nie? Wiem, że ładnie zawsze mówili po polsku, mam nadzieję, że dalej tak, nie? Jeżeli, jeżeli chodzi o dwóch orłów białych, jedną, jednym z podstawowych takich fundamentalnych, nie? Yy, fundamentów o, orła. Kto, kto to Polak, a kto to orzeł, nie? Hmm. To ty mi powiedz. Nie wiesz.
Ty mi powiedz.
Polak, Polak to pozytywny człowiek, nie? Z dużym sercem, który się cieszy z życia na co dzień, nie? Nie każdy Polak by oddał życie za ojczyznę, ale każdy orzeł by od razu, bez pytania. Rozumiesz?
Artur, tak na koniec cię jeszcze zapytam, jakie masz dzisiaj plany, co zamierzasz robić, jak skończymy tutaj rozmawiać?
Mordeczko, <laughs> dobre pytanie, ale dosyć skomplikowane, nie?
Pod jakim względem skomplikowane?
No, no, takim, że ja codziennie to na instynkt, ten, na instynkt to biorę.
Czuję.
Tak, wiem, że lada dzień mam iść do ambasady kanadyjskiej, mam odebrać w końcu yy, kartę, będę miał dopływ do hajsu, także przez szereg bliskich znajomości, które stworzyłem tutaj i w innych punktach takich, takich gdzie wydają darmowe jedzenie, kupię, kupię i, i kilka kartonów szlug, jakieś piwa, wódki nie kupię. Bo, bo ja widzę, że tutaj jest niedobre, czy z, nie, niedobrze, czy z wódką, konsumpcją wódki, czy alkoholów twardych, nie? Ja w to nie wierzę, nigdy nie wierzyłem i ten. Ale piwo kupię i szlugi kupię i ten, będę rozdawał, będę rozdawał. To też jest dla mnie trochę niepokojące, że tutaj co pół godziny ten, na sygnale w Warszawie jeżdżą.
Duże, duże miasto, coś się dzieje zawsze.
Mm. Nie wiem, przez ostatnie półtora roku zauważyłem, że tam w całej Kanadzie, bo sprawdziłem to, bo mam dużo znajomych w różnych prowincjach, że ten, dokładnie, jeżdżą też co pół godziny. Siedem dni w tygodniu, na sygnale. Nie? Wiem, że tutaj, wiem, że tam głównie fentanyl, fentanyl, czyli syntetyczna heroina, jest tak rozpowszechniona po całej Kanadzie, że dużo młodych Kanadyjczyków odbiera sobie, odbiera sobie życie, popełnia samobójstwo.
A, Artur, to już tak na koniec. Czego ci życzyć?
Mi, wszyst- mi wszystkiego starczy, mi wszystkiego dobrze, ale ten, życzmy, życzmy Polsce, nie? Życzmy ojczyźnie, żeby przetrwała te ciężkie czasy, żeby, żeby, żeby Polacy nawracali się, nie? Za Polską, za Bogiem, nie? Żeby to dobro, w które nas tkwi, wiesz, żeby to wypływało jak najczęściej. Nie patrzmy się na Europę całą, na świat cały. Świat cały jest zakłamany, nie? I ja mam dobre przeczucie, że, że coś grubszego nadchodzi, także kto wie, czy to trzecia wojna, czy coś takiego, nie? Coś musi się, coś musi się wydarzyć, bo na świecie w ogóle jest źle, jest źle.
Dobra, Artur. Dzięki wielkie.
Do widzenia.